Katleje z czasów potockich jeszcze. Szczepy tych storczyków y, mamy od początku dwudziestego wieku, wtedy kiedy Potoccy przywieźli katleje do Łańcuta. To są szczególnie piękne, szczególnie okazałe, y, szczególnie też pachnące, szczególnie jeżeli y, na przykład mamy piękną, y, słoneczną pogodę, mamy dużo światła. Y, Wiele z tych gatunków y, katlei y, posiada piękne, naprawdę piękne zapachy. Tutaj widzimy falenopsisa hybrydowego. Storczyki, które są w tej chwili najpopularniejsze na całym świecie. Dlaczego? Nie bez przyczyny. Otóż Phalaenopsis hybryda jest to storczyk, który kwitnie najdłużej ze wszystkich storczyków. Dlatego jest chętnie nabywany, chętnie uprawiany, bo też i cieszy oko najdłużej kwiatem. Są to Paphiopedilla hybrydy. W tej chwili rozpoczynają kwitnienie i to kwitnienie będziemy mieli tych storczyków gdzieś do stycznia. Proszę zwrócić uwagę, że Paphiopedilla mają również kolorystykę dość zróżnicowaną. Nasze tutaj są w, takim, w takiej tonacji żółto-brązowej bądź brązowo-bordowej. I Epidendrum nocturnum, proszę Państwa, z ciekawostek, storczyk, który pachnie nocą. Ale ponieważ ma znacznie drobniejsze kwiaty, proszę zwrócić uwagę, cieniutkie płatki. No, by niektórzy mogli dostrzec, my musimy pokazać palcem.